Akcja.
Jak akcja? Jak cisza na planie, akcja. <laughs> Proszę pan, dzień dobry. Proszę Państwa, no bardzo się panowie namęczyli, żeby tu do mnie przyjechać, żeby nakręcić siarę do internetu. Kto? Wąski. Ja ci mówiłem, że ja w tej chwili jestem zajęty. Że są u mnie media. Idioto ty, ciężka. W jakim internecie? Żeby mnie ogolić? To ty na co tam czekasz jeszcze? Ty pędź do tego internatu. Ty goń tam. Wszystko musisz załatwić. Przebić wszystko. I ty masz mnie ich tu przyprowadzić. Ilu by ich nie było. Ty gamoniu, ty. Rób to tak dalej w tym internecie. Dobrze wymawiam tu nazwę tę w internecie. Tam coś się dzieje, panowie, i o co chodzi, no. Ja wiem, gdzie ja mam zadzwonić. To się tak nie skończy.